Save me from tears, I'll give it to someone, I'll give it to someone special.
Okej, let's go. Co my tutaj mamy? Ty, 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 ty.
Snow's falling all around me. Children playing, having fun. It's the season of love and understanding.
Ja pierdolę.
Christmas, everyone. Time for parties and celebration. People dancing.
O kurwa.
Time for presents.
Ale oro.
Exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find the girl underneath the mistletoe. We kiss by candlelight. Room swaying, records playing, all the songs we
Jezus, typa.
All I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year.
Siemano!
Siema!
Paruwa kolonia.
Skurwysyny. Pieniądze! Dobra.
Wypadł na służbę kolonia, nie? Nie ma co robić.
Mamy zatrzymanie, w sensie zawieszenie.
Czego?
Którym był SS?
Co ty masz odwalanie? No i bardzo dobrze.
A to dwa.
Dobra, jedźcie za mną, jedźcie za mną, jedźcie za mną, jedźcie za mną.
O kurwa, dobra.
Ja pierdolę.
Okej, let's go. Kurwa. Debile pojebane.
Dobra, rozpędzam się. Ała! No to skip. To jest chujowe. O, to może być. Aha. Kurwa. Jakiś pedał pcha.
Kurwa, ale młyn.
Peter, przesuń się, kurwa! Skurwysyn. Hopsa. It's you. Ale ora. Co jest?
Gdzie jest kolonia?
Ej, czekamy Ja jestem z przodu, dawajcie za mną, jestem z przodu.
Pierdolić, jedziemy.
Ty manie. Piękny V-opis. No, zmniejszyła się nasza liczba chyba, że mam rysowanie za małe, żeby tamtych zobaczyć. Ta, mam rysowanie za małe. Ty, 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 ty.